I otrzymam widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy w tym roku będą wakacyjne piki. To jest temat, który pojawia się co roku na moim kanale, natomiast co roku ta sytuacja się zmienia, dlatego też musi po prostu się pojawiać co roku. Niezmiennie, ale niezmiennie też Was zaproszę na stronę Sell Your Skins, gdzie swoje skiny możecie sprzedać. I strony bardzo polecam, bo naprawdę są zbliżone ceny do tych facebookowych na grupkach, wiecie, o co mi chodzi, około tam 63-5%. Także serio, jak chcecie instant i szybko i legitnie swoje skiny sprzedać, no to polecam. Swoją drogą strona jest polska, także patriotycznie wspierajmy. <laughs> Ale tak naprawdę to link macie w opisie. Przypominam, że z kodem KEBUS 5% bonusu do takiej transakcji, także warto korzystać, a link macie w opisie. My przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do omawiania wakacyjnych pików. Czy w ogóle się pojawią w tym roku, czy będą, czy nie. Więc zaczniemy sobie od wyszukania pojemnik z kapsułą. Ja nie pamiętam, jak on się nazywał. Nie, pojemnik z kapsułą, co ja gadam, pojemnik z naklejką. Pojemnik z naklejką to był chyba ten. Generalnie na nich bardzo widać oddziaływanie wakacyjnych pików. Także tutaj mieliśmy na przykład w kwietniu. No i teraz pytanie, bo mieliśmy pik we wrześniu, ale widzicie, tutaj był lipiec, tutaj był czerwiec, tutaj był sierpień. I pytanie teraz po prostu, czy ten pik wrześniowy nie był tym czymś. Znaczy, jeśli mam być szczery, to ta hossa, którą mieliśmy, uważam, że nie jest wystarczająca. W sensie tak w skali całego roku i w skali generalnie tego, co się dzieje na Steamie, ilu nowych graczy przybywa i jak duże zainteresowanie tą grą dalej jest, jak i samym rynkiem automatycznie, no to uważam, że pik pokroju akurat na tej kapsule 100 zł jest totalnie niewystarczający i myślę, że się jeszcze pojawi. Teraz jesteśmy w momencie, gdzie itemy zaczynają spadać, zbliżamy się do przysłowiowej bessy, natomiast te ceny w końcu odbiją. Pytanie kiedy? No można sobie tutaj rzucić jakieś oscylacje, wiadomo, pokroju lipiec, pokroju sierpień. Osobiście nie liczyłbym na odbitki w stylu właśnie jakichś pików na pokroju czerwca. To jest zdecydowanie za wcześnie. Celowałbym bardziej w lipiec, sierpień. Teraz jest dobry moment na obserwację rynku, na uzbrajanie się i swoich inwestycji, także jeżeli chcielibyście coś zakupić, to polecam zacząć się już rozglądać i analizować te przedmioty, wybrać sobie parę i trwale dążyć w ich analizie, dlatego że no to będzie jeden z lepszych momentów na zrobienie tego. Ja sam się tutaj mocno przykładam do analizy poszczególnych przedmiotów, żeby po prostu nie przespać okazji. To jest najlepszy czas i najlepszy moment na zwęszenie takich właśnie kąsków, także serdecznie Wam to polecam. Takie obserwacje rynku, już nawet abstrahując od moich filmików, po prostu żeby też zrobić to na własną rękę, bo no jednak samemu zdobywa się najlepiej doświadczenie. Także ja mogę Was nakierować, ale Wy musicie wykonać ruch pionkiem, że tak to nazwijmy. Także to by było na tyle. Czy na pytanie odpowiedziałem? No odpowiedziałem. Nie jestem w stanie Wam podać dokładnej daty, bo nigdy tak nie robię, ale jeśli miałbym strzelać, to okolice sierpnia, może września, ale zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie spadki. Trzymajcie się. Yo.